Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Zbroja. Tym razem będzie szybko. Chciałbym Ci powiedzieć kilka słów na temat nowego rozporządzenia, które weszło w życie w zasadzie drugiego maja, natomiast w zakresie, który dotyczy jachtingu, mamy do czynienia ze stanem prawnym od czwartego maja, czyli od poniedziałku. To rozporządzenie, pozycja siedemset dziewięćdziesiąt dwa, opublikowana w Dzienniku Ustaw, to kolejny akt prawny, który ma uwalniać poszczególne sektory gospodarki, w tym również sektory związane z, ze sportem, rekreacją, turystyką. No i tym razem mamy kilka kroków naprzód, jeżeli chodzi o przemysł jachtowy. Najważniejsze przepisy dotyczące przemysłu jachtowego, tak jak wspomniałem, weszły w życie czwartego maja w poniedziałek. No i yy, zaczęliśmy je interpretować. Problem jest taki, że oczywiście odczucia amatorów żeglarstwa są skrajne, od, od yy, takiej euforii po, po, po skrajny <laughs> sceptycyzm czy duży sceptycyzm. Problem polega na tym zdecydowanie, że te przepisy są niestety dalej niespójne, nieprecyzyjne. To, co trzeba oddać, to to, że autor rozporządzenia w końcu zauważył jachting jako, jako sposób spędzania wolnego czasu, no i przedmiot potencjalnego zainteresowania prawnego. Mamy w zasadzie dwa przepisy, które w, wprost odnoszą się do, do naszego hobby. Jeden to jest paragraf ósmy. Może go przytoczę, paragraf ósmy, ustęp pierwszy. Punkt drugi, litera B, tyle czwarte, tak to mniej więcej wygląda, czy, który wyłącza ogólny zakaz prowadzenia działalności, między innymi wobec działalności sportowej ujętej w P K D w dziale trzysta dziewięćdziesiąt trzy w grupie pięćdziesiąt trzy jeden rekreacyjnej w zakresie transportu rekreacyjnego oraz wypożyczania sprzętu rekreacyjnego stanowiącego integralną część obiektu rekreacyjnego prowadzonej, i te, te, to dosyć istotne, ten tile czwarty, przy wykorzystaniu infrastruktury zewnętrznej do uprawiania sportów wodnych i motorowodnych, przy czym z jednego sprzętu, w tym kajaka, łódki, rowerka wodnego, motorówki, skutera wodnego, może korzystać w tym samym czasie nie więcej niż dwie osoby, bo mogą korzystać w tym samym czasie nie więcej niż dwie osoby, z wyłączeniem zamie- osób zamieszkujących lub gospodarujących wspólnie. To jest jak gdyby pierwszy przepis, który tak wyraźnie dotyczy jachtingu jako takiego. Drugi przepis, który został wprowadzony, który też no, możemy bezpośrednio odnieść do, do naszego hobby, to jest paragraf osiemnasty ustęp drugi punkt dziesiąty tego rozporządzenia, który wyłącza nakaz zakrywania ust i nosa między innymi w przypadku sędziego, trenera oraz osoby uprawiającej sport na terenie obiektów, o których mowa powyżej, czyli tej infrastruktury zewnętrznej do uprawiania sportów wodnych i motorowodnych lub rekreacji.
Oczywiście z punktu widzenia jachtingu pozostało szereg przepisów dosyć istotnych, czyli te przepisy, te, które ustanawiają całkowity zakaz prowadzenia przez przedsiębiorców, przez inne podmioty działalności usługowej związaną poprawą, związane z poprawą kondycji fizycznej, związane ze sportem rozrywkowej, rekreacyjnej, z tym wyjątkiem, o którym wspomniałem na, na, na wstępie. Jest jeszcze ten paragraf ósmy, ustęp drugi, który ustanawia obowiązki podmiotów uprawnionych do udostępnienia obiektu oraz osób korzystających z obiektu lub sprzętu. To jest nowy akurat paragraf. On dotyczy, dotyczy pewnych obowiązków sanitarnych, reżimu sanitarnego, który powinien być przestrzegany właśnie na takich obiektach. Mamy też paragraf czternasty, bardzo istotny, ustęp pierwszy i drugi, który co do zasady nakazuje, znaczy zakazuje nadal organizowania zgromadzeń oraz imprez, spotkań i zebrań niezależnie od ich rodzaju, z wyłączeniem spotkań danej osoby z osobami najbliższymi, ale wyłącza te ograniczenia do spotkań i zebrań związanych z wykonywaniem czynności zawodowych lub zadań służbowych lub pozarolniczej działalności gospodarczej. No i teraz tak, taka treść przepisów niestety wprowadza nadal sporo wątpliwości i daje pole do różnych interpretacji, bo podstawowe pytania to są takie, co dalej z działalnością klubów żeglarskich, przystani jachtowych i marin. Przystanie jachtowe co do zasady już jak gdyby mogą udostępniać swoją infrastrukturę i to jest jak gdyby ten plus, tego nam brakowało we wcześniejszym rozporządzeniu, zwracam na to uwagę. Natomiast w tym momencie taka możliwość już istnieje, aczkolwiek też nie w pełnym zakresie. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę przystań jachtowa ogranicza swoją działalność tylko do udostępniania infrastruktury zewnętrznej i przy różnego typu obostrzeniach można na przystani jachtowej korzystać z tej infrastruktury wewnętrznej, ale tylko w zakresie toalet, czyli na przykład nie możemy korzystać z węzła sanitarnego, nie możemy korzystać z szatni, z jakichś pomieszczeń biurowych, nie możemy prowadzić szkoleń wewnętrznych jak gdyby na przystani jachtowej, możemy tylko korzystać z tego zewnętrza, czyli, czyli tej infrastruktury, o której mówię na zewnątrz. Jak wygląda działalność firm czarterowych? To jest kolejne pytanie. W jaki sposób one mogą funkcjonować? No, już na szczęście może być tak, że te firmy czarterowe, czy też uprawiający jachting w oparciu o jednostkę wyczarterowaną mogą poruszać się od portu do portu i to jest troszeczkę łatwiejsze, ale, ale z, też z pewnymi ograniczeniami, bo no najlepiej gdyby prysznice były na jachtach, bo, bo teoretycznie przystanie jachtowe bezpośrednio jako takie nie mogą tych pryszniców, pryszniców udostępniać. Pojawia się kolejne pytanie, na jakich jednostkach można w ogóle żeglować, bo tu też no niestety rozporządzenie wskazuje na takie wyliczenie, że z jednego sprzętu i w nawiasie w tym kajaka, łódki, rowerka wodnego, motorówki, skutera wodnego mogą korzystać w tym samym czasie nie więcej niż dwie osoby. Raczej na szczęście nie chodzi tylko o kajaka, łódkę, rowerek wodny, Myślę, że rower wodny, moto, motorówkę i skuter wodny. Są jakieś raczej mniejsze jednostki pływające. Nie ma mowy na przykład o jachtach żaglowych czy jachtach motorowych. Nie ma mowy o rowerach wodnych, są tylko rowerki wodne. Myślę, że to jest przykładowe wyliczenie i raczej możemy mówić tutaj o wszystkich sprzętach wodnych w szerokim tego słowa znaczeniu. Ale też pojawia się dalej pytanie znowu, jakie są ograniczenia co do ilości osób na pokładzie. I tutaj uważam, że autor rozporządzenia nie jest konsekwentny, bo wprowadzając regułę dwóch osób, wprowadza jednocześnie szereg bardzo wątpliwych pojęć, takich jak osoby zamieszkujące lub gospodarujące wspólnie. Co to znaczy? Jaka jest definicja akurat takich określeń i jak to się ma tak naprawdę z tym jeszcze paragrafem czternastym, o którym wspomniałem, który funkcjonuje dalej, że ograniczanie w zakresie wspólnych spotkań, a takie korzystanie z tego sprzętu można uznać jako wspólne spotkanie takich osób na, na, w danym miejscu. Paragraf czternasty wyłącza te ograniczenia do spotkań związanych z wykonywaniem czynności zawodowych lub zadań służbowych lub pozarolniczej działalności gospodarczej. Teraz jak ma się ten zapis dotyczący dwóch osób, na, czyli reguły dwóch osób, z wyłączeniem tych osób zamieszkujących lub gospodarujących wspólnie do kwestii wykonywania działalności gospodarczej? A przecież są takie osoby, które taką działalność gospodarczą w oparciu o jachting wykonują. To są wątpliwości, które tutaj się mnożą. Kolejne pytanie, czy możliwe są treningi i szkolenia? Też w jaki sposób mają się odbywać? Na wodzie, dostęp do wody, trening czy szkolenie na, na lądzie. Te sytuacje nie są klarownie przedstawione. I podobnie jak wygląda aktualnie obowiązek zakrywania ust i nosa i na lądzie, i na wodzie, bo tutaj, czyli używania tak zwanych maseczek. Też nie jest to do końca konsekwentne, ponieważ wprowadzenie takiego zapisu, że jest wyłączenie nakazu zakrywania ust i nosa w przypadku sędziego, trenera oraz osoby uprawiającej sport na terenie obiektów, o których mowa w rozporządzeniu, czyli tej infrastruktury zewnętrznej, co znaczy na terenie obiektów, czyli tak jakbyśmy uznawali, że ten, kto uprawia sport na terenie przystani jachtowej, ale przystani jachtowej, nie musi zakrywać ust, ust yy, i nosa, natomiast jak już wypływa na wodę, to musi. Brakuje mi tutaj pojęcia na terenie obiektów i sprzętu, z którego korzysta, bo to chyba miałoby większy sens, a wydaje się, że właśnie na terenie obiektu lądowego te, ta maseczka powinna być używana, chyba taka jest istota jak gdyby tego nakazu. Nie jest to do końca konsekwentne. W każdym razie zwracam tylko uwagę, że jest szereg różnego typu wątpliwości związanych z tym rozporządzeniem. Jest to krok w kierunku uwolnienia. Reguła dwóch osób wydaje mi się, że chyba nie do końca została przemyślana. Brakuje mi Wyraźnego odniesienia się do innych zapisów w rozporządzeniu, które tą regułę dosyć mocno mogą podważać, tym bardziej, że nie mamy do też jakiegoś określenia ustawowego definicji legalnej, jak gdyby tych osób zamieszkujących lub gospodarujących wspólnie. Tu autor rozporządzenia odszedł od, od pojęcia osoby najbliższej czy osoby pozostającej w wspólnym pożyciu, bo takie, takie sformułowania ustawowe są. No, budzi to daleko idące wątpliwości. Spróbowałem te wątpliwości, jakieś swoje scenariusze, jak gdyby ich rozwiązania przedstawić w e-booku, który Tobie rekomenduję. Zapraszam do zapoznania się ze spisem. No i chyba to tyle. Tak, chciałem, żeby było krótko i skondensowanie. Będą pojawiały się na pewno kłopoty dalej. No mam nadzieję, że, że to rozporządzenie zostanie zmienione w kierunku większego uwolnienia, które będzie dosyć istotne dla uprawiania jachtingu. Mam nadzieję, że to nastąpi w maju. No zobaczymy, jak ten stan prawny będzie wyglądał w najbliższym okresie czasu. Dziękuję Tobie za uwagę.